Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Była kilka razy biała Toyota ProAce, bohaterka kilku odcinków, już jej nie ma. I kolega, słuchajcie, zakupił nową Toyotę ProAce. Tak, został wierny marce mimo wszystko, z tym, że ta jest w automacie, nie chce już manuala. Bo on generalnie był zadowolony z niej, nic się nie działo poza tą skrzynią biegów manualną. Także dalej w dieselku, ale mocniejszy dieselek, 190 koni, no i dużo lepsza wersja. Właśnie w automacie, na full LEDzie. Parktronic z tyłu i z przodu. W ogóle wersja po lifcie z takim dużym grillem. Z przodu oddzielne siedzenia, no bo tam miał ławkę. No i tylne drzwi odsuwane z obu stron. W tamtej Toyocie miał tylko z jednej. Także kolega pozostał przy marce numer 1 na świecie. Dzięki, trzymajcie się.